Odnowiony wagon, w którym Polacy wywożeni byli na Sybir, stanął przed Muzeum Wojska w Białymstoku. Jest to część ekspozycji, która zostanie przeniesiona do Muzeum Pamięci Sybiru, budowanego na białostockiej Węglówce.
Jest to wagon typu Z24 z 1892 roku i taki wagon, który faktycznie był wykorzystywany do wywózek naszych rodaków na Sybir. Będzie to element przyszłego Muzeum Pamięci Sybiru, który powstanie na ulicy Węglowej w Białymstoku. I też będzie to wagon, który sam w sobie jest symbolem pewnej naszej traumy XX wieku. Natomiast też ten wagon będzie służył jako powierzchnia wystawowa. W środku będzie wystawa poświęcona właśnie wywózkom naszych rodaków, transportowi naszych rodaków na tą nieludzką ziemię.
Taki eksponat zawsze będzie przypominał o bolesnych wydarzeniach związanych z historią naszego kraju.
To, co dzisiaj jest realizowane, jest krokiem bardzo śmiałym, odważnym, ale i bardzo znaczącym dla utrwalenia pamięci polskiej Golgoty Wschodu. Ten wagon może tym, którzy nie znają Golgoty Wschodu, nic nie znaczy, ale ten wagon tym, którzy jechali takim wagonem przez ponad miesiąc czasu w bydlęcych, nieludzkich warunkach, bydlęcych wagonach, jest czymś bardzo, bardzo znaczącym.
Muzealnicy planujący ekspozycję poświęconą Sybirowi będą mieli do dyspozycji prawie 4000 m2. Przestrzeń ta ma wypełnić się pamiątkami.
Cokolwiek się zachowało z tych okrutnych, strasznych przeżyć dni, więc pamiętniki, listy, stare fotografie. Prosimy o przekazywanie wspomnień. Również możemy nagrać te wspomnienia, ponieważ będziemy mieć ogromne muzeum, jedyne w Polsce, Muzeum Pamięci Sybiru. I chcielibyśmy ocalić od zapomnienia te straszne chwile, żeby więcej w historii już się nie powtórzyły.
Osoby zainteresowane przekazaniem pamiątek związanych z wywózkami na Syberię mogą skontaktować się z Muzeum Wojska przy ulicy Kilińskiego w Białymstoku.